Dzień dobry, nazywam się Paulina Kowalewska i jestem położną. Dzisiaj chciałabym przedstawić Wam butelkę MAMMAFEEL od firmy LOVI. Smoczek butelki ma kształt, który umożliwia komfortowe pobieranie pokarmu. Szeroki kształt podstawy butelki umożliwia dziecku prawidłowe uzyskanie kątu ust w trakcie pobierania pokarmu. Dziecko układa usta trochę jak taką rybkę, glonojada. Kojarzycie pewnie właśnie taki uchwyt w momencie, kiedy malec prawidłowo ma się uszczelniać na piersi. I tutaj rzeczywiście jest to jak najbardziej możliwe. Dodatkowo malec swobodnie może oddychać przez nos w trakcie pobierania pokarmu z tej butelki. Dzięki takiej konstrukcji smoczka dziecko nie połyka powietrza, a dzięki temu, że prawidłowo uszczelnia się na butelce, zmniejszamy ryzyko kolek, ulewań, ale także czkawek i zwróćmy uwagę na to, że nie ma tutaj żadnego dodatkowego systemu antykolkowego, a to mechanizm jakby prawidłowego uszczelnienia się na piersi po prostu bardzo pozytywnie działa. Wyniki badań, które zostały przeprowadzone przez firmę LOVI, wykazały, że dzieci, które jadły z butelki LOVI Mammafeel, rzadziej wykazywały klikanie, klumkanie, krztuszenie się czy też inne odgłosy gardłowe w trakcie pobierania pokarmu i zdecydowanie częściej uzyskiwały prawidłowy rytm ssania. Dodatkowo w badaniach, które zostały przeprowadzone przez firmę LOVI, wskazano także na to, że butelka ta umożliwia u dzieci w około 86% utrzymanie prawidłowego rytmu ssania, a w 94% prawidłowego ułożenia ust w trakcie pobierania pokarmu. Zwróćmy uwagę na to, w jaki sposób wygląda to prawidłowe ułożenie jamy ustnej dziecka na butelce. Dziecko ma wargi wywinięte na zewnątrz, szeroki kąt ust i w ten sposób powinno pobierać pokarm. Zwróćmy uwagę w takim razie, w jaki sposób ten maluszek będzie pracował, na podstawie oczywiście fantomu lalki, w jaki sposób dziecko będzie mogło uchwycić tą butelkę. Zwróćmy uwagę na to, że rzeczywiście dziecko będzie opierało się wargami o ten cielisty pierścień, który umożliwia maluszkowi prawidłowe pobieranie pokarmu. Jednocześnie zasysanie na twardej podstawie uniemożliwi takie zapadanie się tego smoczka. No i mamy świadomość tego, że właśnie ta końcówka, która jest miękka, dynamiczna, tak jak już wspominałam, będzie umożliwiała dziecku prawidłową pracę na butelce. I oczywiście chciałabym wspomnieć, że zarówno my jako Zaufaj Położnej, ale też marka LOVI przede wszystkim rekomendujemy karmienie piersią. Karmienie butelką jest opcją alternatywną w momencie, kiedy występują ku temu wskazania, które mogą być wcześniej ustalone z położną czy z lekarzem. Wskazania do tego, żeby dodatkowo dokarmiać dziecko, żeby przejść na inną formę czy metodę karmienia, ale także może być stosowana na przykład w sytuacjach okazjonalnego wyjścia mamy i pozostania maluszka z innym członkiem rodziny.
Badania, które zostały zrealizowane we współpracy z marką LOVI, zostały przeprowadzone przez panią neurologopedę Magdalenę Mazur w Poznaniu w 2023 roku i obejmowały grupę badawczą 102 dzieci w wieku od 0 do 12 miesiąca życia. I jak najbardziej z takimi badaniami również możecie się zapoznać. Podsumowując, butelka Mammafeel od firmy LOVI jest butelką, którą jak najbardziej można rozważać jako alternatywną metodę podaży pokarmu. Mamy tutaj zarówno dynamiczną końcówkę, jak i charakterystyczny cielisty pierścień oraz twardą podstawę, która umożliwia dziecku prawidłowe uszczelnienie, oparcie się na piersi. Cała struktura tego smoczka jest bardzo dobrze przemyślana. Jeżeli chodzi o samą przestrzeń butelki, ona jest dokładnie opisana miarką, widzimy, jaką porcję pokarmu naszemu dziecku będziemy podawali. W ogólnym takiej naszej ocenie możemy zauważyć, że produkt jest wykonany z wysokiej jakości materiałów i oczywiście zrealizowany w sposób przemyślany. Dodatkowym plusem jest nakładka, dzięki której zabezpieczamy mleko, które znajduje się w butelce przed jakimkolwiek wylaniem i jak najbardziej jest to wariant, który jako rodzice możecie rozważać.